Moment, w którym drzwi limuzyny otwierają się, a na szarym dziedzińcu praskiego zamku pojawia się postać, która jednym ruchem deklasuje całą dyplomatyczną etykietę i sprawia, że wszyscy wstrzymują oddech. To nie jest zwykła wizyta, to modowy manifest i polityczna gra nerwów, w której stawką jest wizerunek Polski na arenie międzynarodowej, a Marta Nawrocka właśnie położyła na stole kartę, która może zmienić wszystko. Wszyscy spodziewali się bezpiecznej czerni lub nudnego granatu, ale pierwsza dama wybrała kolor, który w dyplomacji oznacza władzę, pasję i bezkompromisowość, czyli głębokie bordo, które w jesiennym słońcu Pragi wyglądało niemal jak krew tętniąca w żyłach nowej prezydentury. To, co wydarzyło się na dziedzińcu Zamku Praskiego, to scena jak z politycznego thrillera, gdzie każdy gest i każdy fałd materiału jest analizowany przez tysiące oczu szukających najmniejszego błędu. Wizyta polskiej pary prezydenckiej w Czechach, która oficjalnie stanowi kolejny etap morderczych przygotowań do grudniowego szczytu V4 na Węgrzech, stała się tłem dla spektakularnego debiutu Marty Nawrockiej w roli ikony stylu, która nie boi się ryzyka. W programie pobytu w Pradze znalazły się trudne i wyczerpujące rozmowy z czeskimi władzami oraz spotkania poświęcone skomplikowanym dwustronnym relacjom i kwestiom energetycznym, które spędzają sen z powiek politykom, ale to właśnie żona prezydenta skradła show i sprawiła, że nikt nie mówił o a wszyscy o jej odważnej stylizacji. Marta Nawrocka postawiła na klasykę, ale w wydaniu, które mrozi krew w żyłach konserwatywnych stylistów. Prezydentowi podczas tej kluczowej wizyty towarzyszy małżonka, a ich wspólne wejście na salony polityczne naszych południowych sąsiadów było testem, którego nie mogli oblewa. Na historycznym i monumentalnym dziedzińcu Zamku Praskiego polska para prezydencka została powitana przez prezydenta Petra Pawla i jego małżonkę Ewę Pawlową, co stworzyło okazję do bezpośredniego starcia dwóch wizerunków i dwóch wizji kobiecości u boku władzy. Pierwsza dama wybrała elegancki bordowy komplet, który był strzałem w dziesiątkę albo desperacką próbą zwrócenia na siebie uwagi. Na ten monochromatyczny zestaw złożyły się długi płaszcz, który powiewał na wietrze jak peleryna superbohaterki, koszula z wiązaniem przy szyi dodająca jej powagi i dostojeństwa oraz spodnie o luźniejszym kroju, które są nowoczesnym i ryzykownym wyborem w świecie sztywnych garsonek. Ten total look w kolorze wina był tak intensywny, że Marta Nawrocka momentami przyćmiewała nie tylko czeską pierwszą damę, ale i samego prezydenta, co w świecie dyplomacji bywa uznawane za faux pas lub genialne zagranie marketingowe. Monochromatyczność stroju to broń obosieczna, bo z jednej strony wydłuża sylwetkę i nadaje jej posągowości, ale z drugiej strony nie wybacza błędów i każda niedoskonałość kroju czy materiału jest widoczna jak na dłoni. Nawrocka zaryzykowała i wygląda na to, że wygrała tę rundę, ale pytania o to, co tak naprawdę chciała przekazać tym strojem, pozostają otwarte. Czy to sygnał, że nowa prezydentura będzie barwna i odważna? Czy może bordo symbolizuje trudne rozmowy i napiętą atmosferę, jaka panuje w Grupie Wyszehradzkiej?
Podczas wizyty w Czechach prezydent wygłosi również wykład na prestiżowym Uniwersytecie Karola, co jest ogromnym wyróżnieniem i wyzwaniem intelektualnym, a także spotka się z Andrejem Babiszem, kontrowersyjnym politykiem, co dodaje pikanterii całej wyprawie. W tym czasie pierwsza dama nie zamierza próżnować i realizuje swój własny program, który ma ocieplić wizerunek pary i pokazać jej ludzką twarz. Marta Nawrocka odwiedzi Polską Szkołę imienia Świętej Jadwigi przy ambasadzie RP w Pradze, co jest ruchem klasycznym, ale w jej wykonaniu i w tym stroju nabiera nowego znaczenia. Wyobraźmy sobie ten kontrast między szarą szkolną rzeczywistością a bordową elegancją pierwszej damy, która wkracza do placówki jak królowa. To zderzenie światów może być odebrane jako wyraz szacunku dla Polonii lub jako dystansowanie się od zwykłych problemów. Parze prezydenckiej towarzyszą w tej misji ludzie od zadań specjalnych, czyli zastępca szefa KPRP Adam Andruszkiewicz, znany ze swoich ostrych poglądów, szef BPM Marcin Przydacz, który odpowiada za politykę zagraniczną, oraz doradca Wanda Buk. Obecność tak silnej ekipy świadczy o tym, że Praga nie jest tylko przystankiem turystycznym, ale polem bitwy o wpływy i interesy. Jednak w blasku fleszy to Marta Nawrocka jest tą, która musi udźwignąć ciężar spojrzeń. Jej strój jest analizowany przez ekspertów i amatorów, a każdy detal od butów po fryzurę staje się tematem narodowej debaty. Wybór spodni zamiast spódnicy to też sygnał nowoczesności i zrywania z tradycją, która nakazywała kobietom na tym stanowisku pewną powściągliwość. Luźniejszy krój spodni mógł być podyktowany wygodą, ale w kontekście oficjalnej wizyty jest to manifestacja pewności siebie. Marta Nawrocka pokazuje, że nie zamierza być tylko paprotką u boku męża, ale partnerką, która ma swój styl i swoje zdanie. Bordowy kolor to także kolor królewski, co może sugerować aspiracje nowej pary prezydenckiej do odgrywania wiodącej roli w regionie. Spotkanie z Petrem Pawlem, byłym generałem NATO, i jego żoną wymagało nie tylko merytorycznego przygotowania, ale i wizerunkowej perfekcji. Ewa Pavlova, znana ze swojego wyczucia stylu, miała w Marcie Nawrockiej godną rywalkę. To modowe starcie na szczycie było bacznie obserwowane przez media obu krajów. Jeśli Nawrocka chciała zostać zauważona, to jej się to udało. Jeśli chciała wywołać dyskusję, to cel został osiągnięty. Ale czy za tą fasadą elegancji nie kryje się coś więcej? Czy ten krzykliwy kolor nie jest zasłoną dymną dla problemów, z jakimi boryka się polska dyplomacja? W tle słychać przecież echa sporów o Turów, o jakość żywności, o przyszłość Unii Europejskiej. W takim kontekście każdy uśmiech i każdy uścisk dłoni ma podwójne dno. Marta Nawrocka, wchodząc w ten świat z taką pompą i w tak wyrazistym stroju, stawia wszystko na jedną kartę. Pokazuje, że jest gotowa na konfrontację i że nie boi się ocen. Jej monochromatyczna stylizacja to metafora jej postawy spójnej, zdecydowanej i wyrazistej.
Nie ma tu miejsca na półśrodki czy wzorzyste kompromisy. Jest czysta forma i czysty kolor. To podejście może się podobać lub nie, ale nie można odmówić mu odwagi. Warto też zwrócić uwagę na to, jak ten strój koresponduje z otoczeniem. Praga, miasto stu wież, miasto magii i historii, stała się tłem dla nowoczesnej Polki, która wie, czego chce. Bordowy płaszcz na tle hradczańskich murów wyglądał jak płomień nadziei lub ostrzeżenie. Wszystko zależy od interpretacji. Dla jednych to dowód na to, że Polska wstaje z kolan i reprezentuje się godnie, dla innych to przejaw próżności i skupiania się na powierzchowności w obliczu realnych zagrożeń. Wizyta w szkole to z kolei moment na pokazanie empatii. Czy dzieci i nauczyciele docenią ten gest, czy poczują się onieśmieleni majestatem pierwszej damy? To cienka granica między byciem blisko ludzi a byciem niedostępnym idolem. Marta Nawrocka balansuje na tej krawędzi w swoich szerokich spodniach i wiązanej koszuli. Jej wizerunek jest teraz jej najważniejszym orężem. W świecie, gdzie obraz znaczy więcej niż 1000 słów, to jak wyglądasz definiuje to, kim jesteś. Marta Nawrocka zdefiniowała się jako kobieta silna i niezależna. Ale czy ten wizerunek przetrwa zderzenie z twardą polityką? Czy bordowy garnitur ochroni ją przed krytyką opozycji i niechęcią części społeczeństwa? Tego nie wiemy, ale jedno jest pewne, ta wizyta w Pradze przejdzie do historii nie ze względu na podpisane umowy, ale ze względu na ten jeden strój, który zszokował i zachwycił jednocześnie. To był debiut na miarę światowych wybiegów przeniesiony w realia środkowoeuropejskiej polityki. Adam Andruszkiewicz i Marcin Przydacz w swoich garniturach byli tylko tłem dla tej bordowej eksplozji. To Marta Nawrocka dyktowała warunki gry na tym wizualnym polu. Jej pewność siebie widoczna w każdym kroku sugeruje, że to dopiero początek jej modowej ofensywy. Czekamy na kolejne szczyty i kolejne stylizacje, które będą budzić równie wielkie emocje. Czy na Węgrzech również postawi na jeden mocny kolor? Czy może zaskoczy nas czymś zupełnie innym? Gra toczy się dalej, a pierwsza dama udowodniła, że jest w niej ważnym graczem. To, co zobaczyliśmy w Czechach, to nie był przypadek, to była przemyślana strategia. Strategia budowania marki osobistej w cieniu wielkiej polityki. Marki, która ma być symbolem nowej jakości. Czy ta jakość obroni się w starciu z rzeczywistością, czas pokaże, ale na razie możemy tylko patrzeć i podziwiać lub krytykować ten bordowy spektakl jednego aktora. Wizyta w Pradze była krótka, ale intensywna. Prezydent walczył o interesy państwa, a jego żona walczyła o serca i oczy wyborców. Oboje mieli trudne zadanie. Oboje musieli zmierzyć się z presją. Ale to o Marcji Nawrockiej mówi się dziś najgłośniej.
I być może o to właśnie chodziło. O odwrócenie uwagi od trudnych tematów i skupienie jej na pięknie i elegancji. Jeśli tak, to plan został wykonany w 100%. Bordowy komplet Marty Nawrockiej stał się symbolem tej wizyty i być może stanie się symbolem całej jej kadencji u boku męża. To odważny start i wysoka poprzeczka. Czy pierwsza dama zdoła utrzymać ten poziom? Czy nie powinie jej się noga na modowym szlaku? Tego dowiemy się wkrótce, ale póki co Praga została zdobyta nie siłą oręża, ale siłą stylu. I to stylu, który nie bierze jeńców. Stylu, który mówi: patrzcie na mnie i podziwiajcie. Stylu Marty Nawrockiej. Jeśli ta historia o modowej dyplomacji i kulisach wizyty w Pradze sprawiła, że poczułeś dumę lub wręcz przeciwnie irytację na wydatki i blichtr władzy, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, by wyrazić swoją opinię. Udostępnij ten materiał znajomym, niech oni też ocenią, czy bordowy to odpowiedni kolor na taką wizytę i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, bo my będziemy dalej śledzić każdy krok pary prezydenckiej i komentować wszystko, co ważne i kontrowersyjne.